Widzowie, dzisiaj jest odcinek, jak strzelamy najpiękniejsze gole. Nikt się, widzowie, po mnie chyba nie spodziewa odcinka, gdzie strzelamy najpiękne gole, które jeszcze nie powstały, więc pierwszy zróbmy taki gol, który nie powstał, więc dobra, widzowie, więc szybko. Trzeba mieć kondycję do takich goli. Taki gol nigdy nie powstał. Taki gol chyba nigdy nie. Idę tak i robić tak i robić tak. I po prostu jakie piękno w tym golu. I jeszcze taki gol nigdy nie powstał. A trzeba mieć do tego dobre strzały. Nie! Nie chcę, widzowie, biec, chłop. Dobra. Dobra, widzowie. Róbmy cięcie. Dobijamy z 200 subów. A specjał będzie na 200 subów, nie wiem kiedy, ale ogłoszę dzień, to było 100 subami. Ok. Dobra. Taki nigdy go nie powstał. Podanie z autu i od razu strzał. I od razu wchodzi w taką akcję. Potem podanie tu. Ten dwóch, pięciu obrońców. On uderza. Nie udało mi się takiego gola. Zostawcie subika. Nikt mi nie chce zostawić, no. Więc bądź tym wyjątkiem. Czy taki nigdy gol nie powstał?
Taki nigdy jeszcze nie było. Więc gola, który nigdy nie będzie nie powstanie, a kiedyś powstanie może. Nie ma goli, które... Taki gol. Tam, gdzie łamie siatkę i pokazuje widzowie. Przepraszam. Widzowie, siema. Przepraszam, że byłem. Przepraszam, że się nie przywitałem, ale no. Spróbujmy zrobić takiego gola. Taki gol chyba nie powstał jest. Że idzie i robi największe ryzyko w historii. Taki gol chyba nigdy nie powstanie, prawda? Może ze w meczu El Clasico. Nie wątpię. Po pierwsze, widzowie, mogę lajka? Lajka? Bo idziemy po... Ten film chyba będzie o 12.